Witam Was świątecznie, kochani. Tutaj macie właśnie mój profil. Akurat wzięłam z takiej gry Tajemnice Morderstwa 2, bardzo ją lubię. Tutaj macie mój profil i moją nazwę macie tutaj na górze. Aniolek54585AP. No tak się już nazywałam kilka lat temu i jak widzicie, jak jest zbieg okoliczności, ponieważ mamy tutaj 33 mordercy wygranych, nieśmiałych 33 i szeryfów 3. Wszystkie trójki. Ach, a level 18. Serio, zbieg okoliczności. I bardzo przepraszam, bo dzisiaj nie będzie odcinka. No to jakby jest wasz odcinek. I uwaga, już wam mówię. Nie będzie odcinków Toca Boca, tak wiecie, co tydzień w sobotę, ale to może być różnie. Mogą być też, ja będę tak robiła, że mogą być też spotkania właśnie w Toca Boca. Nie w Toca Boca, sorry, w Robloxie. Będą spotkania w Brookhaven czy w Tajemnicy Morderstwa 2, jak chcecie, w jakichś fajnych grach chowanego, nie wiem, jakich chcecie grach, będzie, wiecie, spotkanie. Ja będę wam oczywiście to mówić, żebyście byli na tym spotkaniu. Jeśli chcecie mi dodać, dodam was od razu, wtedy od razu, jak mogę, jak najszybciej. No i wtedy możecie do mnie zawsze dołączyć, jak będę grać, będę wam też mówić to. Mam swoją też grupę w Robloxie, ale to potem wam powiem. I chciałam wam jeszcze życzyć bardzo, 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 bardzo wesołych świąt, dużo radości, spędzenia czasu z rodziną, dużo zdrowia, wszystkiego, co jest najlepsze, dużo prezentów pod choinką. Wesołych świąt. I jeszcze jedno, czasami będzie właśnie odcinek Robloxa, czasami Toki Boki, tak jak po części, no i właśnie też będzie, raczej będę was uprzedzać, jak będą takie odcinki, co będziecie mogli ze mną zagrać. I to na pewno w Robloxie, bo w innej grze się nie da. I polecam nie dodać jeszcze raz, <laughs> wiem, że już to powtarzam, ale polecam i macie nazwę powyżej. Miłego wolnego od szkoły, jeszcze raz wesołych świąt. Pa!